Wieś położona niespełna 2 km od granicy z Białorusią. 60 mieszkańców, w tym 10 polskich Tatarów, 30 rodzin tatarskich 4. Maleńka wieś
Chcemy pokazać, kim jesteśmy, skąd się wzięliśmy i powiedzieć, że jeszcze jesteśmy tutaj, czym się zajmujemy, czym się zajmowaliśmy, że Tatarzy byli wojskiem, byli to mężczyźni przede wszystkim, a ich żony były w domu, czekały na swoich mężczyzn wspaniałych i gotowały im wspaniałe potrawy, które można tutaj u nas posmakować w Kruszynianach. Jedyne miejsce, gdzie można tyle potraw posmakować oraz usłyszeć o naszej kulturze.
Przestrzeń. Przede wszystkim przestrzeń to z jednej strony, z drugiej strony te właśnie tatarskie cmentarze midziary i tatarskie drewniane meczeciki, prawda? Są to obiekty spokojne, ciche, wtopione w ten pejzaż i wywołujące taką nostalgię, prawda, zadumę. To jest świadectwo wieków, świadectwo przetrwania pewnych wartości. Wokół nas się świat zmienia, tu jest pewna stałość wartości, prawda? To jest, wydaje mi się, istotne. I to jest to, co pozwala trwać tej wspólnocie tatarskiej.
Cieszę się bardzo, że kultywujecie własną tradycję, że tak jak wiele innych polskich społeczności po uzyskaniu pełni niepodległości odgrzebujemy nasze korzenie, wracamy do naszych przodków, pochylamy się nad tym, co nas wspólnie razem tworzyło. Drugi powód to taki bardziej osobisty. Wszyscy zauważacie, że ostatnio w Warszawie jest wiele powodów do kłótni, nawet krzyż dzieli, a nie łączy, a tu zobaczcie, jedna impreza, wspólna historia, wszystkich was połączyła i po to, żeby spotkać się z normalnymi ludźmi, a nie tylko z to sforo kłótliwych ludzi, przyjechałem właśnie do Kruszynian i chcę się z wami dzisiaj trochę jeszcze pobawić. Wszystkiego najlepszego!
Rozejrzyjmy się dookoła. Rozejrzyjmy się, kogo widzimy. Zauważmy, że 2 godziny temu odbył się odpust w prawosławnej parafii. Teraz wszyscy jesteśmy tu razem. Wszyscy nie patrzymy na wiarę, na pochodzenie. Cieszymy się obcowaniem ze sobą. To wszystko może być tylko tu, gdzie się zaczyna zjednoczona Europa. Tu się nie kończy, tu się zaczyna. Cieszmy się razem swoją obecnością. Wszystkiego dobrego.
I rzeczywiście, mieszkańcy żyją w wyjątkowej zgodzie.
Czasami mamy we wsi duże problemy, bo jak się zapraszamy na święta, to czasami brakuje dni wolnych na pracę. Katolickie, prawosławne i muzułmańskie. Dużo w tej wsi jest świąt. Chować nie Pana Boga. To coś, jak muzułmanie ma taki element podobny. Bo dziś Tatarów religia.